Mieliśmy wstać o 9:00, żeby rozpocząć zdjęcia.
Ale lepiej późno niż wcale, nie?
No lepiej późno niż wcale. Jak nakręcę włosy na Gesslerową, to pewnie będzie wieczór. Więc może dzisiaj uda nam się zrobić chociaż jedną parę okularów. Wyciągnę mój wkład do nosa, który powstrzymuje mój makijaż od spłynięcia, bo mam katar alergiczny.
Jak tam?
Dobrze, trochę już jestem poddenerwowana, że tyle czasu straciliśmy na spanie.
Czym? Przywitaj się.
Cześć!
O, fajnie. Jak masz na imię?
Ola.
Ile masz lat? I skąd do nas przyjechałaś?
27. Z Lubina.
Fajnie. A gdzie jest Lubin?
Na Dolnym Śląsku.
A gdzie jesteśmy teraz?
Na Podhalu. Wybraliśmy się z domu, a raczej wybrałam się ja. Skończyłam kręcić włosy, jest po 14, także może mamy półtorej godziny na... Teraz akcja?
Nie, cały czas.
<laughs> Mamy może półtorej godziny na to, żeby znaleźć miejscówkę do focenia i żeby sfocić chociaż jedną parę okularów. Zobaczymy, czy nam się to uda. Ja już się nie denerwuję, już się zdenerwowałam. Trudno, najwyżej dokończymy zimową sesję w Warszawie. To jest pomysł. A teraz idziemy do Ząbu. Do wioski Ząb.
Ząb!
Jedziemy do wioski Ząb na pierwszą lokalizację.
Ząb!
Chodźcie, bo już naprawdę nie mamy czasu. <gasps> Wow. Pierwszy przystanek na naszej sesji zdjęciowej, pierwszy plan. Wioska Ząb i punkt widokowy, który rozpościera się na przepiękne Tatry, na Giewont, na Zakopane. Także
Fajnie jest?
no jest fajnie i ciepło. Jeszcze musisz mi pożyczyć kurtkę.
Dobra.
Śnieg, jak widać, nas zaskoczył, więc nici z kontynuowania sesji zdjęciowej. No trudno, będziemy musieli udawać w Warszawie, że jesteśmy w górach. Może się uda. Teraz przyszliśmy na puste Krupówki zobaczyć, jak to wygląda w czasie pandemii, kiedy większość rzeczy jest pozamykana. Także chodźcie na Krupówki.
Idę kupić Polce prezent. Muszę kupić rękawiczki i coś jeszcze. Także.
A dla mnie?
Mało prezentów dostajesz? Samo to, że jesteś tutaj ze mną, to powinno być najlepszym prezentem w twoim życiu.
To już jest tak. Ty jesteś najlepszym prezentem.
Wzięłam kamizelkę dla Polci na konie, żeby miała.
A pokażesz?
Już zaraz.
Zaprezentuj nam.
Zaprezentuję wam taką na koniki, żeby miała pod kurtkę ciepło.
Uuu, fajna.
Taką zabawkę, która jest bardziej zabawką z czasów dorastania mojego i szefa. Chociaż ja nie ogarniałam, jak to działa, szef mi musiał pokazać.
Pokaż.
Wiecie, co jest fajne? Że nie musimy zwracać uwagi na to, czy kamerujemy ludzi, bo i tak wszyscy są zamaseczkowani. <laughs>
I można, tak?
Zawsze narzekałam na statystów, bo tak zwykle jest, że podczas nagrań nagle pojawia się bardzo dużo ludzi, a teraz jakby bez problemu możemy nagrywać, bo i tak nikogo nie widać pod maseczką. Wczoraj kupiliśmy mnóstwo oscypków, ale jednak stwierdziliśmy, że dzisiaj, że będzie za mało, więc znowu przyszłam po warkocze i co jeszcze weźmiemy?
Mnie na głowę siadają, na grzbiet.
Bo tak panią lubią, bo tyle pani jedzonka im daje.
Pewnie, nas tu wszyscy dokarmiamy. Mamy swoje pory.
Tak?
Zaraz deserek będzie.
O konkretnej porze pani przychodzi zawsze?
Co?
O konkretnej porze pani przychodzi?
Tak, no mniej więcej na zakupy dla siebie do domu. No to biorę. A tu mają deserek.
A co na deserek?
A, to co lubią, pszeniczkę.
A, faktycznie!
Co?
Nie działa.
Co ty? No nie. Ale tu na dole masz jeszcze jakieś przyciski.
No nie, nie działa. Dzięki, straciliśmy 2 zeta.
I tym właśnie oto miłym akcentem, tracąc <laughs> 2 złote,
Wraca. <laughs> Widzisz, od początku mówiłam, że nie chcę w to uderzać i miałam rację.
kończymy naszą przygodę.
Przed wyjazdem do Zakopanego zorientowałam się, że nie mam tak naprawdę ciepłych i wygodnych butów do spacerowania, a mieliśmy wybrać się na Morskie Oko, co niestety nam nie wyszło. Niemniej potrzebowałam takich butów podczas sesji zdjęciowej, żeby na pewno było mi ciepło. I od dawna, a raczej od wielu lat marzyłam o ugach, czyli tych butach, które są niezwykle ciepłe i wygodne i które podbijają rynek. Nie do końca pasowała mi cena, bo nie ukrywam, że jest bardzo wysoka, także zaczęłam szukać w internecie kodów rabatowych i tak trafiłam na stronę alerabat.com. Tam znalazłam kody rabatowe do strony e-obuwie, na której znajdowały się moje wymarzone buty.
I tutaj na stronie alerabat.com możecie zainstalować sobie wtyczkę, która będzie naliczała Wam kody, albo zwyczajnie skopiować taki kod i użyć go podczas finalizacji swojego zamówienia. Na tej stronie nie znajdziecie tylko kodów na eobuwie, ale także m.in. na Answear czy na Adidas. Ja uważam, że zakupy z kodami są o wiele przyjemniejsze. Zawsze można zaoszczędzić i pozwolić sobie na coś jeszcze. Także jeżeli nie słyszeliście jeszcze o stronie alerabat.com, to w opisie macie wszystkie odnośniki. Zajrzyjcie tam, może akurat są to kody rabatowe na markę, o której marzycie od dłuższego czasu i bardziej taki zakup będzie Wam się opłacał. Ja już mam swoje wygodne buty. Dobrze, że je zakupiłam przed wyjazdem, bo przydały się podczas sesji zdjęciowej do mojej marki, gdzie trochę zmarzliśmy i trochę czasu spędziliśmy na zewnątrz. No, także wszystkie informacje macie w opisie. Mogę Wam życzyć miłych zakupów z kodami rabatowymi od alerabat.com. Akurat na nasz wyjazd zaczął padać śnieg, ale to niestety już koniec naszej przygody zakopiańskiej. Bądźcie dla nas wyrozumiali, bo pierwszy materiał, który nagrywał szef na nowym sprzęcie, także mamy nadzieję, że będzie Wam się podobać, a my będziemy coraz lepiej ze sobą współpracować, a szef będzie miał coraz lepsze umiejętności. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!